A teraz idziemy do miejsca, do którego powinniśmy byli przybyć rok temu. Serio. <laughs> Rok temu. Ten nie, ten nie, ta korweta też nie, ta korweta też nie. O! O, to. O, nie! Chcecie zobaczyć, gdzie się uczy elita polskiego prawa? Idziemy tam. Wydział Prawa i Administracji w Katowicach. Wczoraj był rozdanie indeksów i dzisiaj jest też kolejka masakryczna. Przyjdę jutro. Hej, hej, hej! Jest już kolejny dzień. Właściwie to już nawet nie pamiętam, który z kolei. Więc dzień dobry. Dzisiaj idziemy tam, gdzie mieliśmy iść. <laughs> A teraz rozpoczynamy nasz dzień. Normalny dzień. Czyli innymi słowy śniadanko i kawka. Jest godzina 4:49. O mój Boże. Powiem wam, że fajnie było ostatnio. Cholera, kamera. Fajnie było ostatnio, właśnie, wczoraj. Wczoraj Samuro wszedł na serwery. Dostałem Endless Space 2 dostęp od Jarocka. Dzięki. Uwielbiam gry kosmiczne, strategiczne, 4X, zajebiste. No. Tak więc rozpoczynamy pracę dzisiejszą. Tak mój dzień wygląda. Przeważnie z rana. Oczywiście hasła dostępowe. Mam KeePassa, używam, to jest taki program do haseł. Cała lista haseł różnych, przeróżnych. Tak więc warto tego używać z tego względu, że jak macie dużo różnych kont, no to w tym momencie po prostu wam się już pierdzieli i musicie mieć jedno hasło do wszystkiego, prawda? Macie jedno hasło do wszystkiego, nie? Jeszcze kuwerty, nie? No, a ten program umożliwia robienie kosmicznych haseł i w ogóle super sprawa. No więc dzisiaj wybieramy się w końcu tam, gdzie mieliśmy dotrzeć rok temu.
Czekamy mniej więcej do tego oporu, jak dojdzie, zobaczymy, co się będzie działo dalej. <laughs> Co z tymi włosami mam? A teraz pokażę wam coś fajnego. Dostałem maila od Blizzarda z takim dostępem do testu streamu, który na BlizzCon 2016 z Heroes of the Storm ogólnie. Chodzi o to, żeby przetestować sobie swoje możliwości swojego internetu. No i to będzie mój pierwszy stream, który będę komentował w ogóle od razu BlizzCon, nie? I no, co się będziemy ograniczać? <laughs> Do odważnych świat należy. Ale o tyle fajne jest to, że operatorkę masz już załatwioną. Witam szanowne grono graczy, Rivid z tej strony. Dzisiaj będziemy opowiadali na temat balisty z Path of Exile. Moi drodzy, całkiem ciekawa kompozycja wyszła, bardzo mocny build dla początkujących, więc serdecznie zapraszam. Jedziemy. W końcu jest siódma na... nie, przed ósmą. Jedziemy. Jedziemy. To jest tak zimno, że zimniej być kurczę nie może. A, odpalił od strzała. 6 stopni piska. Dobra, jakimś cudem się udało zaparkować mój <laughs> powóz. Dobra. Teraz idziemy na uczelnię. Idziemy na uczelnię. Miałem być tam rok temu, w listopadzie. A jest październik. Nie ma kolejki. <laughs> Nie ma kolejki, idziemy. Idziemy. Dziekanat. Tada! Świadectwo ukończenia studiów podyplomowych z wyceny gospodarki nieruchomościami Krzysztof Wacławek. Wydział Prawa i Administracji na Uniwersytecie Śląskim. Czad. Odebrałem po roku. Po roku. Dobry czas mam, timing niezły. Robiłem filmy na tuby, więc jak człowiek się czymś zajmie, to filmy na tuby robi, a nie odbiera świadectwa. Dobra, idziemy. Idziemy, nie ma czasu. Może jakieś śniadanie? Drugie śniadanie. Bo pierwsze zjadłem o 5:00. Jak hobbity. <laughs> Idziemy na drugie śniadanie. A propos uczelni, słuchajcie, wybierajcie mądrze swoje kierunki, bo później stracicie masę czasu na to. 5 lat to jest 5 lat. To słuchajcie, to możecie być zajebiści we wszystkim w ciągu 5 lat. Więc nie traćcie po prostu czasu, wybierajcie konkret. To, co chcecie robić, a nie jakieś pierdoły, lologie, filologie, indoktrynacyjne, takie <laughs> żartuję oczywiście.
To idzie na kult. W spodku kult jest. Gdzie ktoś? Celica. Uuu. A rozwijając temat studiów, filologia jest jeszcze spoko, na przykład filologia angielska, japońska czy jakaś tam. Znanie dobrze języków jest naprawdę pro, nawet w gamingu. Filologia angielska w szczególności ludzie szukają na przykład community managerów z super turbo znajomością zajebiście angielskiego. Na przykład. Ale w mojej takiej skromnej opinii, tracenie czasu na przykład na administrację, czyli właściwie kierunek stworzony nie wiem po co, tylko po to, żeby kasę trzepać i łapać na inne dzieciaki. Bo po co ci administracja? Nie mam zielonego pojęcia, możesz iść na prawo, wyjdziesz lepiej na tym. Nawet niektórzy profesorowie, z którymi miałem do czynienia, mówią, że oni nie mają zielonego pojęcia, po co jest ten kierunek stworzony. Ja też nie wiem. No, tak więc powracając, naprawdę się zastanówcie, czy A, nie lepiej otworzyć firmę niż iść na studia, czy B, czy w ogóle wybrać ten kierunek, na który chcę iść, albo czy chcę go dalej ciągnąć. Oczywiście nie namawiam na rzucenie studiów, jak już jesteś tam. Jak już coś zacząłeś, to lepiej to skończyć. Jednakże możesz się na przykład przepisać na inny kierunek. To jest czasami dobre wyjście. Jak poczujesz zew, tak, to jest to! Zauważcie, że występuje pewna rotacja. W pewnym sensie nagle brakuje, kurde, brakuje, nie wiem, biochemików. Łomatko, wszyscy się rzucają na biochemię. Wow, tam jest deficyt. Albo informatyków, jak jest obecnie. Za niedługo to będzie tych informatyków potąd. Będzie trudno. <laughs> Chociaż technologie informatyczne się strasznie... Ale się odbija w moich oczach coś. Technologie informatyczne się bardzo mocno rozwijają, więc wątpliwe, żeby było ich za dużo. Ale naprawdę lepiej wybrać mądrze, niż stracić 5 lat swojego życia. 5 lat możesz osiągnąć wszystko w 5 lat. Tylko musisz się przyłożyć. A może omlet? Omlet. Na przykład z jaj. Takich zajebistych. Zobaczmy, czy są dobre jajka. Boże. Mogą być. Omlet będzie zajebisty. Myślałem, żeby iść do jakiejś knajpy coś zjeść, ale stwierdziłem, że drogo jest. Kupię sobie coś. Dorwałem kilka produktów. <laughs> I będzie gotowanie z Rividem. Czemu by nie? Umiem gotować. A kobitki coś przyrządzę.
W ogóle to myślałem, żeby dla was kręcić daily vlogi. Jednakże nie dzieje się u mnie to tak dużo jak u Casey'a, czy tam w Gonciarza, czy kogoś tam. Ja właściwie dużo siedzę w domu. Ostatnimi czasy przy kompie robię różne rzeczy, więc daily... <laughs> Abyśmy spędzali czas dużo w jednym miejscu. Tak więc vlogi będę ograniczał do raz na czas. No ale myślę, że będą też ciekawe. No i oczywiście, słuchajcie, będę robił dla was cybervlogi. Będą dwa vlogi. Rivlogi, czyli te, i cybervlogi. Czyli innymi słowy, to co widzieliście Lot na Marsa, cyberpunk, to będzie właśnie robione postaram się co każdy czwartek. Tablicę miałem kupić, taką do rysowania, taką na ścianę, taką białą. Bo chciałem swój plan po prostu rozpisać, żebym go widział, żebym widział, co na drugi dzień mam zrobić. Czasem jest tyle tego do zrobienia, że się gubię. No ale to może innym razem <laughs> odwiedzimy jakiś dziwny sklep. Oho. Dobra, dzięki, do usłyszenia, do następnego, hej! Kurczę, może zrobimy serię na przykład na temat podróży autem i rozmyślania. Będą autowlogi. Automatyczne vlogi podczas podróży. O Boże.